Próba wysiłkowa, a w zasadzie elektrokardiograficzna próba wysiłkowa, bo możemy też robić próby wysiłkowe z ultrasonograficzne, gdzie wysiłek czy efekt wysiłku oceniany jest przez ultrasonograf, czy dobutamino, dobutaminowe próby obciążające, która, gdzie ta, tą dobutaminą naśladuje się wysiłek. Ale tu rozumiem, że mówimy o elektrokardiograficznej próbie wysiłkowej, czyli narzędziu diagnostycznym, które polega na tym, że chorego czy pacjenta zmuszamy do wysiłku fizycznego, czy to na bieżni, czy to na rowerku. I w czasie tego wysiłku fizycznego i tuż po nim, czy jakiś czas po nim zapisujemy E K G, mierzymy ciśnienie, sprawdzamy, co się z krzywą E K G na skutek przyspieszenia rytmu serca, większej pracy serca, wzrostu ciśnienia, jeżeli ten wzrost ciśnienia ma miejsce, oczywiście dzieje. To jest narzędzie stosowane głównie w, w diagnostyce choroby niedokrwiennej serca. To jest narzędzie stosowane u osób z nadciśnieniem tętniczym również. No, w mniejszym stopniu osób z niewydolnością serca, ale przede wszystkim jako narzędzie diagnostyczne w chorobie niedokrwiennej. To wygląda, jak takie badanie wygląda. To badanie trwa mm, zwykle do pół godziny. Polega na tym, że wyjściowo chorego kładziemy, robimy zapis E K G, mierzymy ciśnienie, czyli budujemy punkt odniesienia. Potem chory wchodzi na rowerek, czy wchodzi na, na bieżnię i zaczynamy, czy lekarz prowadzący, bo to lekarz, rzadziej technik, raczej lekarz to badanie powinien robić, przyspieszamy stopniowo bieg taśmy, unosząc, unosząc jakby ten podest, na którym do góry, jakby chory coraz bardziej idzie pod górkę i coraz szybciej w odpowiednich interwałach, które pozwalają nam jakby skalować wysiłek. Czyli budujemy obciążenie w sposób wyskalowany, w taki międzynarodowy sposób, także te wyniki są między sobą porównywalne i przenaszalne i patrzymy, co wysiłek fizyczny powoduje w zapisie E K G, w częstości rytmu serca, czy pojawia się jakaś arytmia, czy rośnie ciśnienie, czy się ciśnienie zmienia, czy ciśnienie spada, czy pojawiają się jakieś dolegliwości, które nam ten chory zgłasza. Obciążenie kontynuujemy do takiego momentu, który jest obciążeniem submaksymalnym, czyli osiemdziesiąt pięć procent wysiłku maksymalnego, gdzie z tego, ten wzór wysiłku maksymalnego jest jakby odniesieniem do wieku, ale to nie, nie o szczegóły chodzi. W każdym razie robimy wysiłek submaksymalny, na tym kończymy, bądź kończymy wcześniej, jeżeli pojawią się zmiany w E K G lub dolegliwości, zatrzymujemy taśmę, kładziemy chorego Obserwujemy, co się z zapisem E K G, z ciśnieniem i z dolegliwościami tego chorego dzieje w kilka czy kilkanaście minut po zakończeniu wysiłku i w oparciu o obraz, który w czasie takiej próby uzyskujemy, lekarz no, buduje sobie swój obraz wydolności krążenia, wydolności naczyń wieńcowych, zachowania się ciśnienia w czasie próby wysiłkowej, ujawnia się czasem arytmię, czasem istotną arytmię, bądź wręcz przeciwnie, tłumi się tą arytmię, jeżeli ona ma bardziej łagodny charakter. To jest próba stosunkowo prosta, a dająca bardzo dużo bardzo cennych praktycznie dla lekarza informacji. Kiedy wykonujemy próbę? Próbę dedykujemy głównie chorym z podejrzeniem choroby wieńcowej, czyli u chorych, u których z wywiadu sądząc, wysiłek fizyczny powoduje dolegliwości, które chcemy czy próbujemy powiązać z układem krążenia, czyli bóle w klatce piersiowej, duszności w czasie wysiłku, kołatania w czasie wysiłku, omdlenia w czasie wysiłku. Wszystkie zdarzenia, które w sposób niebudzący wątpliwości wysiłek u tego chorego wywołuje. Próbujemy jakby ten wysiłek z domu przenieść na taki wysiłek kontrolowany pod nadzorem lekarskim. Zresztą trzeba powiedzieć w warunkach zabezpieczenia, bo taka próba, aczkolwiek ona jest oczywiście bezpieczną próbą, to jednak obciążenie fizyczne może wyzwolić no, reakcję wręcz również niebezpieczne, ostre niedokrwienie serca, jakieś istotne arytmie i musimy być na taką sytuację gotową. Ale badanie generalnie jest bezpieczne, robione w warunkach pełnego nadzoru. Odtwarzamy sytuację z domu w warunkach, jak mówię, ambulatory, w tych, tych takich laboratoryjnych omalże przychodnianych czy szpitalnych, żeby zobaczyć, co się wtedy z chorym dzieje. Jak chory powinien się do badania przygotować? No, pytanie jest ważne, bo chorego wsadzamy na rowerek albo wstawiamy na bieżnię, czyli i oczywiście musi być do, do połowy rozebrany, musimy mieć możliwość przyklejenia elektrod na klatkę piersiową, podpięcia elektrod do kończyn i musimy mieć możliwość zmierzenia ciśnienia, czyli, czyli musimy mieć no, tors odsłonięty. I oczywiście jest dobrze, jeżeli chory jest, ma jakieś lekkie i wygodne obuwie, które pozwala na, na bieżni czy na rowerku się swobodnie czuć, jakieś, jakieś dresowe spodnie, żeby, żeby no, w sposób jakiś niekrępujący dla niego i, i sprawny mógł tą, tą próbę zrobić. To, to od tej strony wymagań co do chorego, żadnych innych wymagań realnie nie ma. Jeżeli próba ma być, bo to też jest częsty kłopot, ma być oceną skuteczności leczenia, bo też tak może być, czyli oceniamy skuteczność leczenia nadciśnienia, czyli sprawdzamy, czy w czasie wysiłku fizycznego to ciśnienie jest wystarczająco dobrze kontrolowane, albo czy leki, które W przebiegu choroby wieńcowej zaserwowali choremu, spełniają swoją rolę, albo czy założone jakiś czas temu stenty, czy wykonane jakiś czas temu bypassy spełniają swoją rolę równie dobrze jak, jak poprzednio, czy coś się złego z tą wydolnością wieńcową, czy przepływem przez naczynia wieńcowe w międzyczasie zdarzyło. Więc to nie jest tylko, zmierzam do tego, że nie jest to działanie, nie jest to narzędzie li tylko diagnostyczne w sensie rozpoznania, jest to również narzędzie, które monitoruje przebieg choroby i pozwala oceniać efekt różnych form leczenia, głównie choroby niedokrwiennej. Czy bieżnia, czy, czy rowerek. Z punktu widzenia jakby tej lekarskiej nie ma to większego znaczenia, aczkolwiek w sumie wygodniejsza jest bieżnia i chyba częściej jest praktycznie stosowana w takich lepszych systemach, raczej jest bieżnia. Z punktu widzenia pacjenta problem może być możliwości wykonania danej formy wysiłku. Jeżeli ktoś ma zmiany w stawach biodrowych, kolana, ma zawroty głowy, nie potrafi wejść w rytm, jest, ma problemy z koordynacją na przykład w, przy tym narastającym tempie bieżni, to takiego chorego zwykle łatwiej, czy wręcz możliwe jest zrobienie tylko na, na rowerku, na bieżni nie zawsze. Także też taki praktyczny wzgląd, kto jest w stanie ten wysiłek w takiej formie zrobić, też decyduje o tym, czy rowerek, czy bieżnia. I jak się przygotować w sensie nie tylko ubioru, tylko w, w każdym innym. Na pewno wziąć leki, bo ja o tym ciągle mówię, ale to jest odwieczny problem. Na pewno wziąć leki, które pacjent normalnie bierze. Zwykle lekki posiłek i jakichś specjalnych innych ograniczeń nie ma. Wbrew pozorom czasem jest problem nastawienia psychicznego. Są osoby, które mają poczucie mniejszej sprawności fizycznej, one mają niepokój, czy sobie jakby dadzą radę i często kłopotem dla lekarza prowadzącego i lekarza kierującego na taką próbę jest to, że ta próba jest jakby nie do końca zrobiona, że nie zmuszono pacjenta do takiego wysiłku, który by on y, powinien zrobić, żeby można było optymalnie ocenić tę próbę, no ponieważ pacjent z lęku przed kontynuacją wysiłku jakby mówi, no to już teraz koniec. To jest częsty praktyczny problem. I wydaje mi się, że to jakby katalog tych takich podstawowych problemów zamyka.